Cholera. Wilki. Zasrane wilki mnie gonią. Dobra. Jakiś dom. Mam nadzieję. Co to było? Słyszałem strzał. O kurde. Już tak... Ja się zmęczyłem. Co to było? Kim ty jesteś?
Wychodź.
Dobra, dobra, wychodzę, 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 wychodzę.
I kim ty jesteś tak w ogóle?
Ja... Nie...
I co ty tu robisz o tej porze?
Widziałeś te wilki, które mnie goniły?
No, przecież przed chwilą je zestrzeliwałem, chłopie, na, dwa, na twoich oczach.
Słyszałem... Dobra, dobra. Możemy gdzieś iść do jakiegoś schronu, bo zimno jest.
O?
Je...
No to chodź do, do mnie.
Dobra, dobra, idziemy. O, Kanada. Dobra, pójdę.
O, tu porosło.
No, dobra, uciekamy.
Jesteś?
Tata, słyszę nadal ty... Dobra, chodźmy. Tutaj, tutaj jest jakieś światło, widzę.
No?
Jeszcze raz dzięki za pomoc.
O, tutaj.
Nie wiem, co by się stało, gdyby nie ty.
Nie no, spokojnie.
Dobra, to ja wejdę. O, a...
Dobrze. O, siema w ogóle, stary.
A.
O, siema.
Jak ci ziemia?
Siema.
To pójdź, pójdź na górę, tam łóżko jest.
Dzień dobry, dzień dobry. Kto to jest?
Gdzie, dzień...
Kto to jest?
Ja, ja...
Jakiś Arab, imigrant go se wziąłem.
Ja takim podróżnikiem jestem. Uratował mnie przed wilkami, dzięki jeszcze raz, serio, dzięki.
Nie no, w porządku.
A, a no to spoko.
Dobra.
Nie ma za co dziękować.
Chodźcie na górę.
No, a jak się w ogóle nazywacie?
Ja Igor.
A ty?
Ja Wacek.
O, okej, okej. Ja Raven, ja Raven. O, a co to jest za wioska?
Spoko.
Spoko.
Co to jest za wioska tutaj taka?
To jest wioska dla podróżników.
A.
Dla takich jak ty.
A.
Arabów.
No, rozumiem.
No nie Arabów, ale też takich ciapatych i innych.
Ja ogólnie pochodzenia polskiego.
Dokładnie.
Ja pochodzenia polskiego, a wy?
Ja też.
Ja też polskiego.
O, właśnie, co robicie w U S A? Bo tam...
On trochę czarny, bo się spalił na słońcu, ale z Polski.
Nie no, okej.
Tak.
A co tam robił?
Na polskim Bałtyku.
Słyszałem... O Jezu, ta burza.
No właśnie, tu często jest burza.
No, ja słyszałem w ogóle... A czy widziałem? Słyszałem, kurde. Widziałem, że tam był znak Kanada U S A, czyli to znaczy, że...
Tak, to jest pomiędzy dwoma stanami.
Tak.
Taka wioska dla
Tak.
Nie Stanami, państwami.
podróżników, co...
No.
No.
Dobrze, dobrze.
No.
Ja się idę przespać, ja jeszcze później ten.
Chociaż też bym to bardziej Stanem nazwał, no ale wiesz.
Dobrze.
No to śpij se tam.
Stan nietrzeźwości.
To miłego tam wieczoru.
O, no dokładnie.
Dobranoc.
No to wesołego jajka.
Dobranoc.
Dobra.
Dziwny jakiś, nie?
No, trochę dziwny taki Arab chyba.
Żeby C cztery tylko nie miał.
No, bo zaraz wysadzi tu coś.
No i będzie Allah Akbar.
No, dokładnie.
Przetrzymujemy go jeszcze.
Nie, niech stąd wywala, bo będzie ubrudzi łóżko całe ci.
Nie no, weź, weźmy go, dajmy w ciągu dnia do wioski, zaoferujemy mu dom.
No, wa- wygonisz, ja, ja tam pójdę, go wygonisz i tam pogadam z tym sprzedawcą domu, żeby mu sprzedał jakiś dom tam po taniości, żeby się wyjeść.
Tak, albo wynajmie se po prostu noc za darmo i wiesz.
No, to z- idź się spytaj, czy nie jest biedny, jak coś, to daj mu pieniądze, żeby to wynajął.
Ty wiesz, że nie mam pieniędzy.
To ukra- ukradnij sklep czy coś.
Co oni tam gadają?
Dobra, spoko.
Oszczędności, rentę.
Co to tak...
Wie- E, e, cześć.
O, siema!
Dobra, jak co to...
Co ty tu robisz?
Nie, jeszcze ogarniałem rzeczy. Ja idę teraz spać, więc no, dobranoc, no.
Mam dobranoc.
Dobranoc. Jak nie okradniesz sklepu, to daj mu swoją rentę.
Okej.
Dobra, idę spać. Ale się fajnie spał. Dobra. O, siema.
O, wstałeś!
No.
Siema.
Siema. Ja bym... Ja... Tam...
Kurde!
Co się dzieje z tą drabiną?
No to
Chodźmy. Ja chyba idę na...
chodź do tej wioski cię zaprowadzę, wiesz? Tam.
Bo ja bym sobie chciał wynająć dom jakiś, nie wiem, no tak dzień, tydzień.
No to chodź, tam mamy te, ten dom.
Okej, idę, idę.
Takie do wynajęcia fajne.
Okej, pójdę. Dobra, no to idziemy do tej wioski. To...
O,
O, dzień dobry, cześć, cześć, dzień
A, to jest te...
o tu to pogadaj z nim, a ja idę
dobry.
Hmm.
załatwić ważne sprawy, wiesz?
Okej, okej.
Dzień dobry, słyszałem o panie, panu.
Tak, chciałbym kupić dom, tak. No, e, na tak...
No, e, do, to niech se pan jakiś wybierze tutaj. Na sprzedaż jest tylko ten.
Tylko, aha. A może pan mnie jeszcze oprowadzi o, wi- po wiosce, nie wiem.
No dobra, to możemy tutaj zacząć. A, ten domek jest nieważny, to potem panu ktoś powie historię, mogę ja.
Okej. O, o, tu siema, siema. Dobra. To nie wiem, cie...
Y, To tutaj, no po prostu osiedle, osiedle, takie w każdej wiosce.
Mhm, mhm.
Tutaj Grażyna sadzi plony, bo nie mamy sklepu.
Ej, jak co, to idę na strzelnicę, wiesz? Nie będzie mnie przez pół dnia.
Ok.
O. Dobrze.
Tutaj Grażyna, sorry Grażyna. Grażyna sadzi, bo tu sklepów nie mamy, to sami sobie jedzenie robimy.
Tak, tak, no, rozumiem.
E, I no, i tutaj jest osiedle domków.
Mhm.
To mogę pana oprowadzić tutaj wszędzie. Tutaj, wszędzie.
No tu jest jakiś...
Tutaj jest, tutaj jest posąg.
O!
Tu może pan chuj Andrzeja, może pan zadzwonić dzwoneczki, to jest chuj Andrzeja.
Okej, okej, znam Andrzeja, znam. Mm, taka fontanna.
No, była kiedyś taka wioska, gdzie była taka wielka fontanna, tam była apokalipsa zombie.
Tak, tak, no pamiętam. No, no to...
Dobrze, to tutaj jeszcze jest taki jeden domek, co tutaj właśnie jest od takiej pary starszej.
Mhm, mhm. Tak, okej.
O, Holender.
No.
O, tu coś lata nad głowami, ale to nieważne.
Ej, widzieliście
Dobrze.
Dzień dobry.
moją strzałę?
Tak, poleciała gdzieś tam.
Tak, prawie mi w łeb strzeliła.
Dobrze.
Sorry, testy prowadzę.
E, tutaj mamy most. Tutaj mamy mosty takie fajne.
Ładna, ładną, czystą wodę tu macie, widzę.
No właśnie taka czysta.
No.
Tylko ryby zanieczyszczają.
Mm.
A, to nieważne. Tutaj mamy wejście do lasu. Takie ładne. I mamy lasek.
Okej, okej. No.
I tutaj tak o. I można iść. <gasps>
Mhm.
Yy, ogólnie jeśli pan by chciał iść do tego lasu, to odradzam bardzo, bo samemu w ogóle nie chodzić, a z kimś tylko do ścieżki się przejść tak o, do mostu, gdzie dalej, bo tam jest pewna historia, może kiedyś panu opowiem, bo teraz nie ma czasu, ale nie wchodzić do lasu.
Okej. Dobrze, okej.
Ej, most dzisiaj zamknięty z powodu testy nowych broni, które dostaliśmy od y, U S A.
Okej?
A.
Trzepnąć ci w jajko?
Nie.
A tobie?
Tak.
Dobrze, dobrze.
O proszę.
Niebieska cioto, proszę iść stąd.
Dobrze, chodźmy, idźmy, no.
Ała, dostałem w dupę.
Dobra.
Przepraszam, to wcale niespecjalnie było.
Okej, ja chyba, ja chyba...
Wierzę panu, wierzę.
Ja chyba postanowiłem, że kupię tamten domek. Ten.
Dobrze, to poproszę e, pięć tysięcy dla pana będzie. Za ile pan chce?
Pięć tysięcy.
Na ile?
A ile na dzień kosztuje?
Dwa tysiące.
Dwa tysiące.
Uwaga!
Jakie bombardowanie rosyjskie tu jest.
Coś. Co oni robią?
Niech pan się lepiej chowa do tego domku. Bo to kiedyś było z drugiej wojny światowej, to to wytrzyma takie bombardowanie.
Dobra, dobra. Właśnie chciałem się zapytać, z jakiego to roku jest.
No właśnie, no podczas drugiej wojny światowej Niemcy to wybudowali, tu była granica z Niemcami, ale się pozmieniało i Niemcy to wybudowali, bo tutaj taki czarny bombardował, to teraz też bombarduje.
Trochę tu... Trochę tu pęknięte. A dobrze, dobrze. To ile za tydzień? Że ile za tydzień?
E, dla pana damy pięć tysięcy.
Tak tanio? Dobrze. To...
No dla pana, bo mm, mm, nie jakieś kontakty miałem.
No.
Dostałem w dupeczkę.
Dobrze, proszę te pieniądze, proszę te...
A, umrę zaraz!
Proszę pieniądze. No.
Dziękuję, tutaj klucz.
O, okej. Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia.
Wychodzimy. No, zamykamy. O, o siema!
Dzień dobry.
Siema, siema. To...
<clears throat> Siema.
Ja w ogóle ten... Ej, może spotkamy się wieczorem i coś pogadamy o jakichś sprawach, nie wiem, znaczy...
No? Ale jest przecież wieczór.
Tak, ale jak będzie ciemniej, bo teraz chcę pozwiedzać... Dobrze, idziemy się gdzieś pochodzić po tam lasku tym, tu.
No, na romantyczny spacerek.
Dobrze. A może pójdziemy na ten mo...
<laughs>
Może pójdziemy na ten molo, o którym gadałeś po drodze?
No i git. Możemy pójść na molo.
Dobrze, to chodźmy.
Co ty tu robisz?
Dobra, dobrze, chodźmy, chodźmy.
Nie pytaj się.
Pamiętasz, gdzie ten molo jest?
No, to jest... <coughs> Dosłownie e, prowadzę cię w jego kierunku.
Okej, okej, okej.
No.
Okej, okej.
Sorry za kaszel, chory jestem, mam, y, mam zapalenie lewego jądra.
Nie no.
Znasz ten ból?
Tak, znam. Dobrze, okej, rozumiem. To sobie tu. A w ogóle to jak, jak zostałeś myśl...
No to chilluj bombę.
Jak zostałeś myśliwym, jak mogę wiedzieć?
No bo myślałem dużo i se odstrzeliłem nogę strzelbą, no to stałem się myś- myśliwym, no.
Mhm. Tak, czyli to tak było. A w ogóle, z... nie wiem, ten ziomek mi tam gadał, że do tamtego lasu mogę, mam nie wchodzić, co nie?
Jakbyś...
No bo tam czasami albo testy broni są, na przykład dzisiaj się odbyły i jakąś niebieską dziewczynkę trafiło, czy chłopczyka, nie wiem.
Hmm, bo ja właśnie tak... Nie wiem, o co chodziło. No, dobrze.
Nie wiem, ale czuję, jakby ktoś nas y, obserwował.
Ja też. Takie dziwne uczucie.
Takie, no.
Ale nikogo nie widzę.
Dobra, może to rybki, które pływają tu.
No, dobrze, posiedźmy chwilę. Kurde, zaczęło coś padać, zimno się zrobiło. Wiesz co, ja chyba...
No.
Ja chyba idę do domu.
Nie wiem, tu odkąd zaczęła być ta cała pandemia, leje, burza, słońce, nagle ze słońca robi się wieczór, a z wieczoru robi się ranek. W ogóle owca pływa.
Właśnie słyszałem...
O cholera, Skinwalker.
Dobrze.
Uważaj!
O! Dobrze.
Ostrzegałem!
Ja chyba, ja, wiesz co, ja chyba idę...
Matko jedyno, co ja zrobiłem?
Dobrze, wywalone, chodź, ja bym poszedł do domu chyba, bo tak dziwnie się czuję, a ty?
No też bym poszedł, nie wiem, jakoś tak, jakieś koro, co to było?
Nie wiem, ale... Co jest?
A, a, a!
Uciekaj! Gdzie, co, co? Nie wiem, dobra, ja uciekam. Co to było?
Rosjanie to padli Amerykę.
Chodź szybko!
To mój koniec.
Chodź, uciekamy do domu.
Uciekaj! Uciekaj!
Co to, kto to jest? Jakiś czaszką!
Nie wiem!
Ła! Ła!
Się zmęczyłem!
Uciekaj, uciekaj szybko! Do domu!
Ja nie zdążę! Nie!
Chodź szybko, nie!
Ratuj mnie! Biorę go jako zakładnika!
Dobra! Drzwi, drzwi! Cholera. Gdzie on jest?
Spokojnie.
Gdzie on jest?
Nie widzi mnie. Dobra, idę do tego. Kurde, zasrane liście. Po, po co Bóg je stworzył, albo tam ten drugi, co siedzi. Ej, jesteś!
Raven, Raven!
Co? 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 Co się stało?
Co to były za krzyki?
Nie wiem.
Ktoś krzyczał.
Miałem, miałem chyba zły sen po prostu.
Wyjdźmy do siebie.
Nie, miałem po prostu chyba zły sen. Tak mi się wydaje. Wiesz.
Widziałeś gdzieś myśliwego? Bo byłem przed chwilą u niego w domu się zapytać, co się dzieje i go nie było tam nigdzie.
Nie. A może znasz takiego typka, który chodzi tam po lasach, czy coś takiego?
Nie z- No, że nie znam takiego typka, ale znam legendę jedną. Nie wiem, czy to jest o tym samym.
A możesz mi...
Bo ogólnie była taka legenda, że... Chcesz opowiedzieć ci?
Tak, mogę.
To patrz, tylko tutaj zajrzyjmy sobie tam. Widzisz ten dom taki zarośnięty?
No tak, o, przestało padać, no.
Tam kiedyś mieszkał... Ta... Oj, sorry. Tam mieszkał kiedyś taki mężczyzna ze swoją rodziną, nie?
Hmm.
I on był takim myśliwym trochę, ale takim, co jedzenie dla wioski zbierał, żeby ludzie mieli co jeść. I on raz poszedł na polowanie tam, do lasu, daleko. Widzisz, tam gdzie macham? Za tym domem wielkim, nie?
E, gdzie? Tak, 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 tam, tam.
I tam daleko.
No.
Tak, i on tam poszedł i choćby y, zapolował na wilki. Ale te wilki go otoczyły i go zabiły. I ogólnie jest taka legenda, że te wilki go choćby przewaliły na podłogę i oderwały skórę całą i została ca- sama czaszka przy tym i ciało. I że on ogólnie nawiedza ten las cały i tamten pomost. Bo on ogólnie na tamten pomost radzę się nie iść, bo on tam codziennie przesiadywał i jest taka legenda, że on ten, każdy kto wejdzie na ten most zostaje przeklęty klątwą i kiedyś umrze w końcu.
Byłem tam, byłem tam.
Każdy.
Byłem tam z tym.
No to idź lepiej do piwnicy gdzieś i...
Z tym twoim kolegą. Z tym twoim kolegą byłem.
O nie, z myśliwym.
Co?
Szybko chodź zobaczyć.
Tak. Dobra. Szybko chodźmy do niego, chodźmy szybko.
Szybko musimy zobaczyć, czy coś nic mu się nie stało.
Właśnie. Ale to ja nie wiedziałem.
Szybko, szybko idziesz?
Ja nie wiedziałem. Krew.
Ej, widzisz te ślady?
Krew.
Otwarte drzwi.
Krew. A może jest u góry, może jest... Nie ma. Nie ma, gdzie on jest? Co jest?
Nie wiem, ślady jakieś.
Ej, te ślady... One gdzieś prowadzą jakby. Widzisz? Co jest?
No, jakiś ślad, jakiś trop. Musimy za nim iść.
A to nie jest trochę ryzykując... Dobra, pójdźmy no.
No, musimy zaryzykować, żeby go znaleźć.
Ej, coś tam jest, coś tam jest!
Może gdzieś leży.
Coś tu jest, coś tu jest.
I skrzynia. Lepiej to nie patrzę, lepiej to nie patrzę.
Jak, jak co? O kurde! On tam leży. Ja pierdzielę. Ej, co to jest za tabliczka, widzisz?
Tabliczka, tabliczka.
Patrz na górę. Co to jest na górze?
Tam się coś świeci na czerwono. Coś tam się świeci.
Wie, wiesz co to jest? Czy nie?
Nie, nigdy tam nie byłem, nie widziałem takiego czegoś.
Nie no, no.
Słyszysz?
Ej, to się otworzy, otworzyło się!
Otworzyło się.
Dobra, uciekamy, chodź!
Tylko.
Co to było? Widziałeś to? Coś spadło jakby z... Nie. Ten las jest jakiś nawiedzony.
Coś spadło.
Ta legenda chyba jest prawdziwa.
Ale już ci... No.
Nie, zostawmy ten dom najlepiej.
Czy tu nie to jakoś...
Ja uciekam, ja uciekam, nie. A co z tym? Jak on nie żyje?
Ja też.
Z tym myśliwym, co mamy zrobić?
Mówiłem, że ostrzały są!
Co? Jaka strzał? Kto to gadał?
Co się stało?
Co wy tu jeszcze robicie?
Nie! Nie, my... Dobra, chodź szybko.
Nie, my... Nie. Do widzenia.
Nara. A nie, ty idziesz ze mną. Ej, co to jest za...
Ej, co tabliczka?
Proszę stąd wyjść. Proszę stąd wyjść. Co to za tabliczka, widzisz?
To wasz koniec.
Nie wiem. Wiesz co? Ja idę chyba się przez...
Chodź zobaczyć dookoła domku. Ej! Chodź zobaczyć dookoła domku.
Idę się chyba...
Czy coś jest.
Idę się chyba przespać dziś.
Dziura, dziura.
Idę się chyba przespać dziś z tobą do twojego domu, dobra?
No, dobra, chodź do mnie.
My, my tylko, my tylko na chwilę, my tylko na chwilę, my tylko na chwilę.
Dobrze.
Dobrze, chodź.
Szybko chodź.
Chwila minęła!
Dobra.
Dobra, ja idę spać. Nie wiem, co ty robisz. Dobra, dobra.
Chodź spać, chodź spać.
No.
Chodź, idziemy spać.
Ale się spało. Co to są za dźwięki?
No.
Czasznik. Ej, o co chodzi?
Czesznik. Co to, o co, o co chodzi z czesznikiem?
To jakieś żarty sobie robisz, co nie?
Czekaj!
Nie. Przecież spałem cały czas.
Wiesz co? Odpocznijmy może tego wszystkiego, chodźmy gdzieś pochodzić, nie wiem.
No, może tak.
Dobrze.
Chodź gdzieś na morze może.
Co to było? Co to było?
Idziemy po... Coś mi uderzyło.
Nie, ja nie, nie wiem. Chodźmy może do kościoła. Gdzie jest? Macie tu kościół?
Chodź w, trzepnąć w chuja Andrzeja, ma szczęście.
Dobra. Wiesz co? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ja idę chyba odpocząć do domu, bo to wszystkiego już za dużo.
No dobra.
No to... Dobra.
Ale co zrobimy z myśliwym, bo on tam leży?
Właśnie! Dobra, wiesz co? Idę, idziemy do kościoła, idziemy do księdza i wszystko zapłacimy, dobra?
Do księdza.
Dobra, dobra, idę na tą górę, bo postanowiłem, że to sprawdzę to czerwone światło. Weszłem do tego lasu. Za... Ła! Zabrałem swój nóż, który mam już tak długo. Co jest? Ała, ała! Ała. Nie, ała! Cholera. Jakieś pioruny są. Nikt mi nic nie gadał, że to będą jakieś pioruny. Na tej górze jakoś więcej ich jest. Ała. Jakiego mam farta. Ała, jednak nie mam farta. A, moja noga, a. Ja nie wiem, jak ja wejdę na tą górę. Kurde, trochę się stresuję. Kurde, zimna cholera. Ała. Nie mam nic. Dobra, ała. Dobra. Wszystko mnie boli. Już widzę te światło, jestem blisko. Bardzo. Cholera. Ja myślałem, że tam... Jeszcze trochę. To jest jakaś baza! Co to jest? <clears throat> Oła, o! No fajnie. Moja noga. Oła. Dobra. <clears throat> Szybko. Dobra. Co to jest? Dobra, nie wiem. Wchodzę. A ciepło się nawet zrobiło. Dobra. Cała wioska tam jest. Dobra.